Już mamy dwudziesty szósty czerwiec. Jak zwykle do programu zostało już tylko cztery dni. Program odbywa się w Fit for Free Poznań trzydziestego czerwca o godzinie dziesiątej zero zero. Zapraszam wszystkich dopakowanych, wszystkich szczególnie z kratą na brzuchu. Jeżeli nie macie tej kraty, nie przejmujcie się. Będą konkursy sprawnościowe, gdzie krata nie musi być widoczna, a, a można po prostu wygrać. Nagrody też przygotowuje Ania Nawrot, będą też suple z S F D. No a przy, że tak powiem, wizualnej pozie, jedna poza po prostu z konkursu Krata na lato. Nagroda będzie z Iron Horses, specjalnie ode mnie wybrana, także naprawdę zapraszam. Cztery dni zostały, chłopaki, dziewczyny, szykować się. Cztery dni. Tylko cztery dni. Jak przed mister Olympia. Zapraszam.